Dzień dobry. Czosnek jest rośliną z rodziny amarylkowatych. Obecnie największymi producentami czosnku na świecie są U S A, Chiny, Korea, Indie, Turcja, Hiszpania i Egipt. sto gram produktu dostarcza sto pięćdziesiąt kilokalorii, około trzydzieści trzy gramy węglowodanów, w tym półtora grama cukrów, sześć i pół grama białka, pół grama tłuszczu, śladowe ilości soli i dwa gramy błonnika. Czosnek zawiera wiele cennych składników odżywczych, takich jak aminokwasy, witaminy, witamina C, E, K, witaminy z grupy B oraz składniki mineralne: potas, wapń, fosfor, magnez, sód, selen, żelazo, a także substancji bioaktywnych, między innymi beta-karoten, luteinę i zeaksantynę. Jednak najsilniejsze właściwości zdrowotne w czosnku zapewniają olejki eteryczne i organiczne związki siarczkowe, za których sprawą powstaje allicyna. Substancja ta wykazuje silne działanie bakteriobójcze. Powstaje z alliny pod wpływem uszkodzenia główki czosnku. By zachować jego wszystkie prozdrowotne właściwości, wystarczy po pokrojeniu zostawić go na dziesięć minut. Po tym czasie można go poddać obróbce, gdyż w tym czasie wytworzy się maksymalna ilość allicyny. Czosnek wykazuje działanie przeciwgrzybiczne, przeciwwirusowe, przeciwpasożytnicze i przeciwnowotworowe. Dzięki zawartym w nim składnikom pobudza wydzielanie soku trawiennego w żołądku, przyspieszając metabolizm. Wspomaga też leczenie biegunek, nieżytu żołądka i jelit w zatruciach pokarmowych. Poprawia także elastyczność naczyń krwionośnych i obniża ciśnienie tętnicze, co może zapobiegać udarowi mózgu, zawałom serca oraz zmniejszać zmiany miażdżycowe. Z uwagi na duży potencjał biologicznie aktywnych związków obecnych w czosnku uznaje się go za naturalny antybiotyk. Jednak, aby korzystać z jego właściwości, należy spożywać go regularnie w postaci surowej. Warto przy tym wspomnieć, iż u niektórych osób spożywanie czosnku może wiązać się z wystąpieniem dolegliwości żołądkowo-jelitowych. Należy też odnotować, że u osób wrażliwych stosowanie czosnku może wywoływać reakcje alergiczne. Czosnek, pomimo niskiego indeksu glikemicznego, nie jest zalecany dla osób z cukrzycą. Zawiera bowiem przeszło dziesięć gramów węglowodanów w stu gramach.